Siemano wszystkim, tutaj PolskiGamer17 i kontynuujemy Ratcheta i Clanka na PlayStation 2, ale gramy na 3. Więc teraz zajmujemy się planetą Kerwan Metropolis, ale tak czy siak wszyscy tą planetę nazywają Metropolis. Bo szczerze, my tylko jesteśmy w Metro... Szczerze właśnie, coś, co mnie szczerze troszeczkę zainteresowało, to jest to, że dopiero zaczynając od Quest for Booty, ale tak bardziej zaczynając od pierwszej gry po A Crack in Time, dużo akcji się też zaczyna dziać na jednej planecie, ale na innych lokacjach tej planety. Ponieważ zawsze jak my lecimy na przykład do Kerwan, to my tylko zwiedzamy Metropolis. Nigdy nie poznajemy innej lokacji, innego miejsca tej planety. Może to jest jak ten, planeta Nie mogę wypowiedzieć nazwy tej planety w Gwiezdnych Wojnach z prequeli, gdzie praktycznie to jest jedno wielkie, gigantyczne miasto. Ale cóż, Metropolis. Poziom, który był tak godny remake'u w Tools of Destruction, że nawet ładnie zrobili ten poziom w Tools of Destruction. Szkoda, że do niego w ogóle nie można powrócić, ale cóż. I tutaj pokazywali gameplay z remake'u tego, który będzie wychodził.
Welcome to the Captain Qwark Fitness Course.
Ale cóż, tutaj mamy fitness kurs Quarka, który nam pozwoli odblokować, pozwoli nam...
If you're strong enough, fast enough, and clever enough to beat my fitness challenge, you will receive a reward from my head trainer.
Nic szczerze, po prostu trzeba go przejść i poznamy osobę, która nam może dać swing shot.
Simply make your way to the third island to complete the course. Good luck! Qwark Enterprises is not responsible for sprains, broken bones, snapped tendons, bruised egos, or accidental death incurred while taking the challenge.
Excuse me, Captain, but we have more pressing issues.
Więc Clank myśli, że Quark, ten RoboQuark to jest prawdziwy Quark.
We urgently need your assistance.
Clank, do you notice anything unusual about Captain Qwark?
Yes? Well, I find the fact that he has a spring where his leg should be to be quite puzzling.
And why do you think that is?
Possibly an injury incurred while fighting evil?
W ogóle zauważyliście, że Clank ma taką świecącą szyję?
<laughs> This isn't the real Captain Qwark, you numbskull.
Taki pierścień na jego szyi?
<laughs> It's a robot.
Oh.
Nie wiem, czy tego się chyba nie pozbyli w dwójce i trójce. Nigdy nie patrzyłem to tak dokładnie na szyję Clanka, ale cóż. Zobaczę niedługo, jak skończę nagrywać. W ogóle jak zniszczysz tego Quarka, to wtedy masz skill pointa, ale tylko rakiety mogą zniszczyć ten RoboQuark, ponieważ próbując zestrzelić na przykład tego RoboQuarka innymi broniami, próba atakowania normalnymi broniami kończy się niestety marnotrawstwem amunicji. A bazukę dopiero będziemy mieli w połowie gry. A my nawet nie jesteśmy koło połowy. Z tego, co ja dobrze pamiętam, ten poziom też był w demie. Ja nie grałem w ani jedno demo Ratcheta i Clanka, zawsze grałem w pełną wersję. W ogóle granie w demo w tej erze, to już nie mój styl.
Granie w demo się bardziej dla mnie liczyło, kiedy się miało Play 1. Nie wiem czemu, ale zawsze mieliśmy taką satysfakcję, grając w demo Raymana 2, ponieważ były tam oczywiście ekskluzywne rzeczy, które nie były w oryginale na PC-cie.
These moving walls also
Oczywiście teraz mam dwójkę na Play 1 w dyspozycji, więc aż takie ekskluzywy nie są, o mój Boże, to wymaga kupno, ale jest miło, że są jakieś różnice pomiędzy wersjami w Raymanie 2.
jump and jump again to kick off the walls in midair until you reach the top.
I oczywiście Ubisoft zamiast, kurde, bycie geniuszami i robić porta Raymana 2 na konsolę HD, to kurde robią, na pewno zrobią kolejny szajski port Raymana 2 na jakąś przenośną konsolę. Ponieważ Ubisoft jest bardzo szczęśliwy, no nie szczęśliwy, tylko oni bardzo lubią portować Raymana 2 na konsolę, jak jakaś nowa wychodzi.
Listen up, you lardballs. That was the most pathetic display I have ever seen on that obstacle course.
Ale cóż, oto Helga. Helga jest instruktorką kapitana Quarka, ona mu pomaga
What do you mean?
We finished the circuit, ma'am.
trenować.
Yeah, but it was weak, weak, weak.
Ale ponieważ my szajsko według niej zrobiliśmy ten kurs, to ona nam będzie...
When I was I would devour courses like that for breakfast.
Ona od nas chce kasę za swingshota.
That's not all.
If it were up to me, you would drill, drill, drill for the rest of the day. But somehow you managed to impress that fool Captain Qwark.
Captain Qwark knows about us?
He certainly does.
Więc tutaj się dowiadujemy, że Quark o nas wie.
And worst of all, he wants me to give you a prize for that ridiculous performance.
Wie o Ratchetie i Clanku.
Cool, what is it?
I'm supposed to give you a swing shot, so you can sway to and fro like little insects.
All right, let's see it.
Not so fast. Today, the two of you disgraced my obstacle course, so I am going to make you pay.
But that prize is ours from the captain. That's not fair.
Too bad, life's not fair.
Więc ona chce 1000, więc nie ma sprawy.
Sweet. I bet Captain Qwark uses stuff like this all the time.
Będę szczery. Mi się wydaje, że chyba każdy będzie musiał farmować trochę śrubek za pierwszym razem, kiedy grają w tą grę.
Real men can figure out like the two of you make me
Ponieważ 1000 to szczerze bardzo dużo sumka jak na początku gry.
Congratulations on your new Gadgetron Sling.
Oczywiście 1000 śrubek to już nic w innych częściach.
You get
Praktycznie możesz 1000 zdobyć w 10 sekund. Albo nawet mniej. Ale tutaj wolniej zbierasz kasę. I teraz, ponieważ gadamy o Swingshocie, na Wikipedii remake'u, co nie? Ratcheta, oni dali obrazek gameplayu z remake'u pokazujący Swingshot. I oni z takim głupim tekstem tam wyszli. O, Swingshot jest nową funkcją Ratcheta, która mu pozwala, kurde, wiecie, robić to, co teraz robię. Ona też była używana w pierwszej części i tak patrzę, to co jest w tym nowego? Nic! Ale cóż, kupujemy blastera, nasza spluwa tej gry. Shotguny dopiero będą w dwójce.
Więc kupując blaster i używając blastera, zauważycie, że celowanie wrogów nie jest takie trudne, ponieważ jest technicznie taki mały auto-aim, ale jak chodzi o takie manewrowanie, to praktycznie to jest niemożliwe, ponieważ nie mamy strafowania jeszcze w tej grze.
Hold one button.
Strafowanie po prostu pozwala ci biegać w lewo i w prawo, chodzić po bokach i po prostu możesz łatwiej strzelać i celować. Bardziej wam o tym opowiem, kiedy ta gra nam przedstawi strafing, ale według mnie w tej grze strafing jest bardzo żałosny i którego praktycznie nigdy nie używam.
And aim the blaster. And hold down the
Strafing dopiero w dwójce będzie skutecznie użyty i się bardzo przydaje. Ale cóż. W ogóle w wersji HD coś, czego ja bardzo nie lubię w kolekcji Ratcheta, Jacka i Sly'a, to jest to, że jak ja już mówiłem wcześniej, na samym początku tego Let's Playa, że są pop-upy graficzne. No nie aż takie wielkie, jak w Slyu 1. Oh, for fuck's sake. Sorki, ale Sly Collection jest okropne. Jak chodzi o pojawienie się tekstur. Normalnie jakbyś grał na najsłabszym komputerze, ale z wysoką rozdzielczością. Jak 2 aż taki szajski nie jest, ale czasami w Ratchetie i Clanku są takie akcje, że niektóre obiekty się też pojawiają, kiedy się dopiero zbliżasz. I z tego, co ja pamiętam, tego nie było w oryginalnych wersjach, ale jeszcze nie mogę gwarantować, że to jest tylko wersja HD, ponieważ może być też taka sprawka, że po prostu ponieważ obraz jest czystszy, to łatwiej to można zobaczyć. Ale cóż, jesteśmy teraz w sklepie Big Ala i w ogóle Big Al, nie wiem, co się stało w
Ratchet, that's the man who saw the infobot. Remember? He knows Captain Qwark.
Hey, you're that robot guy, right?
kolekcji HD, ale oni zmasakrowali jego model.
No, actually, I build robots. I myself am not a robot guy, per se.
Jakby praktycznie betę użyli. Na przykład on ma dziurę w
<laughs>
I like him.
języku, jakby mu ktoś go urwał.
So, now that we've cleared that up, what can I do for you?
To wygląda, jakby on by należał do, kurde, nie wiem, bety, a nie do finałowej gry.
Well, we saw your infobot announcement. We were with Captain Qwark. We're trying to find Captain Qwark. We thought you could help us.
Oczywiście on lepiej wygląda w oryginale, ale matko boska, nacie nie starali z modelem Ala.
However, I haven't seen Captain Qwark since we shot that commercial. Do you run on standard XP18 system boards?
Okej, to się dzieje dopiero, on się tylko pojawia
756.
Back at ya. I may be able to help you out after all.
na tej pokazówce w całej grze.
How does a helipack upgrade sound?
Na tej planecie chciałem powiedzieć.
Upgrade?
Naturally, since he's a 7'6" I can have the little guy up and flying in no time.
Ale cóż, mogli się bardziej postarać.
Of course, I'll just need my fee for service.
Więc wytłumaczenie tej pokazówki. Big Al zauważy... Nie, dowiadujemy się, że Big Al już miał brak kontaktu z kapitanem Quarkiem po nakręceniu tej reklamy, którą widzieliśmy w Novalis, ale zauważył, że Clank ma system 7.66, co pozwala na instalowanie upgrade'ów i on nam oferuje zainstalowanie helipaka za 1000 śrubek. I oczywiście kupimy, ponieważ wtedy nie przejdziemy, ponieważ bez helipaka nie
Okay, this
Hey, what?
przejdziemy gry.
Ratchet, am I cool now?
<laughs> Yeah, you the man, Clank.
You're welcome.
Lag był w grze jakby co. I możemy teraz mieć long jumpa i high jumpa. I możemy glidować, ale to zobaczymy później. Wracając do mojego malutkiego narzekania.
Try using the Heliblocks to climb these boxes.
Niektórzy ludzie mówią, że to była w ogóle kolekcja HD była robiona przez Idle Minds i ludzie mówią, że ponieważ to była ich pierwsza konwersja, ich pierwsza kolekcja HD, to mają wymówkę na szajski port.
Press the R1 button to hold, then you'll need the new Heliblocks jump feature to cross this gap. While you run, crouch using the R1 button and then jump.
No! Nie, ponieważ zanim ta kolekcja wyszła, była jeszcze fantastyczna kolekcja pod nazwą Shadow Ico and Shadow of the Colossus Collection, gdzie naprawili wszystkie błędy. I to chyba wszystko. Mówię po prostu tyle, że były lepsze kolekcje HD. Ale nic nie pobije fantastycznej kolekcji Jaka i Daxtera na PS Vita, ale o tym będę gadał dopiero kiedy będę robił grę Jaka i Daxtera, ponieważ, o mój Boże, smutek.
Try using the crouch feature on move.
Więc zabijamy Blargów, nasza wroga rasa. Zaczynając od A Cracking Time, Blarg się pisze przez 2A, ale ja nigdy tak, jak oni gadali, to ja nigdy nie słyszałem, jakby tam było drugie A, wiecie, Blarg. Tylko po prostu Blarg. W ogóle zniszczenie tego sterowca Quarka też ci daje skill pointa. Ale nie mamy naprawiającej rakiety. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć, jeszcze tej rakiety nie kupię, tylko jeszcze kupię jedną broń i już to wszystko, jak chodzi o arsenał. Co na pewno spowoduje malutki gniew u widzów i fanów Ratcheta, ale jak ja już mówiłem, niepotrzebne mi są tamte bronie. Je pokażę na ekstra odcinku, który będzie po tym let's playu. Przeklęte psy! Robopsy. Zawsze lubię wysadzać albo rozwalać takie wielkie skrzynki, wiecie, taką wielką kupę skrzynek bronią. Nie wiem, lubię taki efekt.
Na pewno też się wkurzycie, że olałem tamtą złotą śrubkę, ale one nie są mi potrzebne. W ogóle. Może z dwie się przydadzą, może kiedy kupię złotą broń. Jeszcze nie wiem, czy ja kupię. Ponieważ wiem, że złoty pyrositor kosztuje dużo hajsu. A wiem, że złoty blaster kosztuje z 20 tysięcy i chyba z 4 złote śrubki. Nie pamiętam dokładnej liczby, oczywiście możecie mnie poprawić, ale zanim ten filmik będzie na YouTubie, to na pewno już będzie ten let's play nagrany. Tym bardziej będę lepiej przygotowany na wszystko. Więc sekcja pociągowa, sorry. Gdzie Insomniac było dumne na pokazanie bardzo. W ogóle prawie zero zwiastunów mamy, nie. No, praktycznie zero zwiastunów co do filmu mamy. Co mnie trochę zamartwia. Były screen testy filmu, gdzie po prostu pokazywali film specjalnej widowni. Sorry, angielski się miesza z polskim tutaj. Po prostu screen test to po prostu gdzie twórcy, gdzie po prostu wydają film specjalnej widowni i oni analizują, czy jakieś poprawki będą potrzebne, czy coś. I czasami niektóre filmy zostały uratowane tymi screen testami. Nie pamiętam nazwy tych filmów, ale wiem, że jeden pod nazwą Little Pet Horror Shop. Nie pamiętam dokładnej nazwy, szczególnie polskiej nazwy, ponieważ nie oglądałem tego filmu po polsku. Ale były zmiany, które uratowały film dzięki screen testowi. Szczególnie Pogromcy Duchów Ghostbusters, ponieważ pierwsza wersja, którą pokazali na widowni, była klapą. Albo Ojciec Chrzestny 2, gdzie film był totalną katastrofą na screen teście, ale potem dzięki, jak to już powiedzieć, wiecie, analizy od widzów oni poprawili ten film i proszę, najlepszy film wszechczasów. Tutaj mamy informację od porucznika Drake'a, że mają już wystarczająco drzew.
Dispense with the pleasantries, Lieutenant. My sources tell me you're behind schedule. You must prepare this planet to be harvested for our new world.
Albo nie, to nie to. Drake jest trochę wkurzony, że sierżant się spóźnia z wycinaniem drzew.
I'm counting on you.
Drake zbiera drzewa po to, żeby mógł je dać na swoją planetę.
As your former commander can tell you, I don't take disappointment well.
Yes, sir.
I won't fail.
Drek is destroying yet another planet.
Yeah, but if that's the kind of help he's getting, I don't think we have anything to worry about.
You should not underestimate Chairman Drek. He is quite dangerous.
Więc co tutaj się dzieje, to jest to,
We must find Captain Qwark.
Look, that lieutenant doesn't seem so tough.
że Ratchet myśli, że sierżant nie wygląda na takiego bardzo silnego
Let's take him out ourselves.
Perhaps we can persuade the lieutenant to tell us where Drek is.
kolesia, więc my polecimy do planety Eudora, żebyśmy mogli go znaleźć i wyciągnąć parę informacji od niego.
Now you're talking.
I w ogóle mam nadzieję, że sobie zapamiętaliście głos sierżanta, ponieważ w następnej pokazówce, która zaraz chyba się zacznie, albo nie, ponieważ nie lecę na razie do Eudory, wracamy do Aridia, to jego głos będzie bardziej robotowy, bardziej mechaniczny, taki cyfrowy. Ale cóż, wracamy na Aridię, żebyśmy mogli zdobyć gadżet, który nam pozwoli przejść Eudorę. I okej, pokazówka się dopiero włączy, kiedy polecimy na tą planetę. Więc takich spoilerów nie będzie. A czy to nie będzie spoiler, jak gra nam to pokazuje teraz, to ten. To wiecie. Topienie jest praktycznie takie same jak ze Spyro. Masz 3 szanse, żeby wyskoczyć z błota lub wody. Szczególnie chyba z błota, bo w wodzie masz limit czasowy, ile tam możesz być, inaczej cię rekin zje. A tutaj jak na przykład na błoto lub lawę wskoczysz, to masz 3 szanse, masz 2 szanse. Tak naprawdę na wyskoczenie, inaczej jak już za trzecim razem tam wpadniesz, to się utopisz. I nie tak, że o, raz, dwa i trzy i się topię, tylko jak wyskoczysz z błota, ale nie trafisz na ziemię i do błota z powrotem spadniesz i tak dwa razy i potem się topisz. Takie to się też ze Spyro. Chyba tutaj mi się uda pierwszego skill pointa zrobić, jak nie, to będzie wielki fail. Okej, tutaj musimy przejść tą sekcję bez dotykania platform. I spieprzyłem. Zawiodłem was wszystkich. Ale cóż, na pewno będzie inna szansa na skill pointa, którego mogę łatwo zdobyć.
Yes!
I za moje grzechy zdobędę złotą śrubkę, która jest pod nami.
Using the latest in precision laser technology, the Gadgetron Trespasser is guaranteed to work on Gadgetron's line of Invinso Lock Doors.
Zapłaciłem za moje grzechy. W ogóle ten pokój mi przypomina pomieszczenie mikrofalowe z Metal Gear Solid 4. Tylko bez tragicznej, bez smutnej muzyki i śmierci. Bez bycia gotowanym. Okej. Tutaj zdobyliśmy Trespasser. Trespasserem możemy robić te oto puzzle.
Lasers are light to them ring the Invincilock.
I po prostu trzeba te lasery na czerwone te
Aim the lasers at circuits on the outside ring to turn them green.
sekcje dawać i wtedy mamy wszystko cacy.
All the circuits must be green before the Invincilock will open.
One będą oczywiście trudniejsze, ale preferuję Trespassera od Hakera. I będę szczery, Trespasser nie jest taki ciężki, jak niektórzy sobie myślą. Oczywiście, czasami mogą być momenty, gdzie ja zapomnę co i jak, ale to nie jest aż tak nudne, jak haker, gdzie po prostu strzelasz sobie w zielone kulki. W czerwone kulki i zbierasz zielone. Seryjnie haker to jest najbardziej nudnawa rzecz z trójki. Ale cóż, teraz lecimy na planetę Eudora. Uratujemy te drze... Ble. Uratujemy te drze... Blech. Polski się roztopił.
Yes, quite lovely. That should just about do it.
Więc w tej pokazówce Drek postanawia, że Eudora powinna być zniszczona, ponieważ już mają wystarczającą ilość drzew.
Commander, we are finished with this one. Commence towing our planet to its next destination. Lieutenant!
Yes, sir.
You have fulfilled your tree quota.
I jego głos się zmienił.
Barely.
We are ready to return to base.
Not so fast, Lieutenant. Just because we don't need any more trees doesn't mean they should have them. Destroy everything. <laughs>